Cześć wszystkim, z tej strony Gelio i zapraszam do oglądania kolejnego meczku w League of Legends. Jak widać, jestem Fizzem i jestem na midzie. To jest cała tabela graczy. E, Jestem na Annie, więc myślę, że jeżeli e, uniknę jej stuna, co
Thirty seconds until minions spawn.
Come on, let's go!
prawdopodobnie będzie ciężkie dość, to powinienem być w całkiem dobrej formie, jeżeli chodzi o mid. E, na naszej dżungli jest Lee Sin. E, jeszcze raz tutaj przedstawię tą tabelę. E, nagrywam trochę późno, no bo brat mi przeszkodził nagrywanie niestety. Ale jest ok. Eee,
Minions have spawned.
tak, kogo jeszcze oni mają? Tak, Caitlyn na bocie będzie z... Z kim? Z Nidale pewnie. Fiora na topie, no i Volibear ich w dżungli. Volibear ma heala, tak więc nie wiem, czy to jakoś specjalnie za dobre jest na Volibeara.
I'm ready.
E, dobra, myślę, że sobie tu już poradzą. Jeżeli chodzi. Tak, poradzą sobie, dobra.
In a splash.
I zaczynamy. E, gram na niższej rozdzielczości, żeby nie było lagów żadnych. Tak, tak przynajmniej mam taką nadzieję, że nie będzie. E, tak, ale za to trudniej będzie mi się grało trochę. No ale zobaczymy. E, albo będę tak robił, albo może jak się uda, będę nagrywał replaye, e, po prostu tam League Replays, czy jak on tam się nazywa ten program. E, I po prostu...
One jump ahead of
No po prostu dzięki temu będę mógł... E, no, jak to się mówi. Po prostu wtedy będę z niższej rozdzielczości nagrywał, a będę grał w wyższej.
no fear.
Tak więc, no nie wiem, pewnie was to nie obchodzi po prostu. Mam nadzieję, że jakoś jakość wideo będzie podobna. E, albo taka sama nawet. Tutaj fail last hit był, ale dobra, ona czeka tutaj tylko, żeby na mnie walnąć.
In a splash.
Myślę, że jeżeli właśnie będzie tak robiła, że będzie czekała z tymi wszystkimi swoimi spelami i tak dalej, to będę mógł yy, po prostu tego uniknąć dzięki mojemu E.
I'm ready.
Yy, nawet jeżeli byście nie znali... O, tam First Blood na topie był. Bardzo dobrze dla naszej drużyny. Dla Olafa. Jak Olaf się nafiduje. Eee, tak.
To the briny deep.
Podobno pro level up. Uuu, może mnie złapać? Dobra, złapie mnie. Oj, strasznie dużo damage'a z tego dostałem. Ponad sto. Eee, mam tylko nadzieję na trzeci level niedługo. Zaraz znowu dostanę. Dobra, mam trzeci. Eee, czwarty tak by był optymalny, żeby się na nią wbić. Na Annie. Eee, trochę dziwne możecie sobie wyobrazić, że mam Summoner Spella. Właściwie trochę dziwne widzieć, że mam Summoner Spella. Zazwyczaj biorą ludzie, jeżeli grają na Fizza, albo Fizzem właściwie, jeżeli grają, e, biorą Flasha chyba i Ignite'a, a nie Heala. Ale e, Fizz ze względu na swoje to E, no nie wiem, czy tak strasznie jakoś potrzebuję. Znaczy, przynajmniej dla mnie. Jakoś grałem Fizzem bez tego i I jakby nie było jakoś specjalnie źle.
Swimmingly.
Dobra, on, ona nie ma prawie że nic. Jeszcze mi przychodzi X ten Lee Sin na ganka. Dobra, uniknąłem tego ładnie.
Let's go.
I ona zmarnowała sobie tego. Tak więc <clears throat> e, nie wiem, czy ten gank mi coś pomógł. Um, czy mi ten gank coś pomógł, e, bo prawdopodobnie bym zrobił to samo sam.
One jump ahead of
Natomiast, dobra, może teraz coś pomoże. Oj, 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 oj. Chyba jednak to nie było zbyt dobre. Oj, jeszcze niestety nie dałem mu miejsca, żeby... Kurczę, nie dałem mu możliwości, żeby zrobił E do mnie. Co było dość złe, słabe i tak dalej z mojej strony. Jeszcze tylko te ostatnie weźmiemy creepy sobie z tego wave'a.
They won't catch me.
I miejmy nadzieję, że Volibear pójdzie już stąd, bo nie chcę być złapany jeszcze raz. Dobra, maksuję E, tak jakbyście nie, nie wiedzieli. Jeżeli jestem na topie zazwyczaj, to maksuję W, żeby zrobić większy damage yy, pasywnie, bo zazwyczaj jak się wbije na kogoś na topie jako Fizz, dobra, już się cofnę, bo ta, ta niech, ten niech wave trochę ani się tutaj potrudzi przy zdobywaniu um, creep killi pod towerem.
One jump ahead of
E, ona myślę, że też niedługo będzie się musiała cofnąć, bo ma tylko siedemdziesiąt many. A ja sobie to kupię i dokupię sobie jeszcze dwa potiony.
Swimmingly.
Nie wiem w sumie po co dwa kupiłem, powinienem kupić jeden, ale oczywiście misclick, no i niech zostanie. E, jak sobie radzi bot? Na bocie jest gank. E, no nie wiem, wątpię, że on coś tam zrobi bardzo. Czy ona się flashnęła? Nie wiem, pojęcia. Nie, ona się nie... Ona... Nie wiem, kto dał exhausta jej temu. Oj, nie, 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 to odwrotnie było. Nie.
No fear.
Ja już nie wiem. Wydawało mi się, że tam poleciał exhaust. Dobra, powiemy S S, bo nie chcemy, żeby żaden z naszych sojuszników padł z naszej nierozwagi. Eee, chcemy... Ja chcę jak najszybciej dopchnąć oto do towera. Dobra, dopchnęliśmy do towera. I miejmy nadzieję, że nie wiem. No, zobaczmy. Pójdę na bota.
I'm ready.
Może się uda coś zagrać. Zgrać, czy tam cokolwiek. Ehm, e, tak, idziemy, idziemy, idziemy. Zgaduję, że jest tu trap.
In a splash.
No i nie zrobiliśmy zbyt dużo. Dobra.
Land ho.
Nie, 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 nie zrobiliśmy zbyt dużo. Oj, oj, oj. Nie, nie ma sensu. Akurat jeszcze... Aj, aj, aj. Dwa expa mi brakowało do ultimate'a, no.
Come on, let's go.
I tutaj jeszcze idzie Anka ze stunem naładowanym. Czy uda jej się? Nie, chyba jej się nie uda.
No, nie uda mu się. Ale jeżeli we mnie teraz walnie stuna...
Wanna see a trick?
Coś mi się wydaje, że właśnie chce walnąć we mnie stuna. E, jeżeli go uniknę, to będzie o wiele dużo, dużo łatwiej dla mnie potem.
An ally has been slain.
No, niestety pada na topie. Jeden na jeden.
One jump ahead of you.
To nie jest zbyt dobre dla nas, dla naszego teamu. O, uniknąłem. Ale to nie, to nie zestunowało, to...
In a splash.
O nie no. Kurczę. To było akurat głupie. No i znowu! Czyli pewnie musi walnąć po prostu to.
I'm ready.
Tak, dopiero teraz. No, kurczę. Nie byłem pewny, jak, jak to właśnie działa.
An ally has been slain.
Znaczy, dziwnie bardzo to działa. Dobra, zobaczmy, ile ona ma many. Nie wiem, czy jej starczy na pewne na pełne combo.
Wanna see a trick?
Powinno paść. Tak, padła. Dobra. Jesteśmy dalej w grze.
I'll show them a watery grave.
Jesteśmy bardzo dobrze. Bardzo dobrze nam to poszło. E, teraz prawdopodobnie zespawnował się ten blue tutaj. E, powiem sojusznikom, żeby przyszli, bo może uda się coś tutaj zrobić.
No fear.
Tak, bardzo dobrze. Tak jak przeczuwałem. Bardzo dobrze.
An enemy has been slain.
I nie mam już niestety mamy, więc e, nic nie uda nam się... E, nie uda nam się nic niestety zagrać. Ale wrócę się do bazy, kupię sobie do rana kolejnego i zaczniemy budować powoli Sheena. E, zacznę od... E, tak, od Mana Krystalu i napiszemy S S Mid, bo nie chcemy, żeby znowu ktoś od nas z naszego teamu padł. Zobaczmy, jak tam na topie idzie walka. No teraz już nie powinien tak walczyć. Nie powinien tak walczyć. Bo jeżeli ona... No nie powinien po prostu iść w jeden na jeden, bo Fiora jest dużo, dużo lepsza jeden na jeden. Powinien Olaf, przynajmniej według mnie, zacząć atakować ją. E, właśnie tak jak teraz to zrobił. E, I tylko walnąć E. I się cofać. E, jeżeli ona będzie go za nim szła, to prawdopodobnie w miniony. E, jego oczywiście. E, w sensie nasze. W sensie mojego teamu.
Catch me.
E, ojej, zapomniałem powiedzieć. Nie no, chyba... Nie, ona była, oj, to jednak mój błąd. Ale w każdym razie, e, wtedy będzie w naszym, e, naszej drużynie jakby. W minionach naszej drużyny. I to wtedy po, chyba trochę więcej damage'a dostanie niż, niż od samego tego.
No fear.
Niż od samego Olafa, więc dzięki temu powinien wygrać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale jak to by wyglądało w praktyce, to ja niestety nie wiem. Yy, wydaje mi się, że powinienem tego zacząć unikać.
Enemy killing spree.
No i kolejny dead na topie. Yy, pewnie bait się nie udał. Yy, no nie wiem, w każdym razie tutaj zaraz spróbuję
One jump ahead of
E, spróbuję zaraz zabić tą Ankę. I mówiąc Ankę, mam na myśli Anię oczywiście. Zadam ten damage? Zadam, tak. Ale czy padnę? Nie, raczej nie padnę.
I'm ready.
No kurczę, co za szczęście! Akurat miałem, akurat naciskałem E, tylko że dostałem stuna, no kurczę. Spinguję komuś, żeby przyszedł na mida obronić, bo niestety to był nie, niestety nieszczęśliwy wypadek. Eee, I dobił mnie ten e, Tibbers. E, w ogóle źle zrobiłem, że użyłem tak późno tego. Mm, tak późno użyłem mojego heala. Jakbym użył wcześniej, to prawdopodobnie wyszedłbym z tego cało, bo ona mi dała Ignite'a, ale no nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, no. Jak na razie, no i Volibear to sobie trochę zmarnował czasu, więc no, powiedzmy, że no nie, no nie opłacało się, ale no, coś, coś dobrego z tego wyszło. I ona zmarnowała chyba dwa spele swoje, tak, bo zmarnowała i i Flasha, i Ignite'a, tak więc teraz powinno być dużo, dużo łatwiej, jeżeli chodzi o walkę z Annie. E, tak, tutaj wiedziałem, że to sfailuje. E, napiszemy S S. I jest Annie. Co ona sobie kupiła? Kupuje sobie Katalysta. Ta Annie. Na bocie tam zdobywają kille. I bardzo dobrze. E, Orianna, nie wiem. No, Orianna w ogóle chciała chyba iść na mida.
Swimmingly.
Zaraz dostanę. O, i uniknę tego. Tak właśnie. Eee, mogłem tego... Chyba mogłem go zabić, ale wolałem nie ryzykować, bo jeżeli bym go zabił, to w, jak, w rezultacie prawdopodobnie padłbym od niej. No, ale tak wyszło bardzo dobrze. No i oboje sobie napisaliśmy good job. Eee, mogę zobaczyć, czy znajdę właśnie jego, ale Fiora jest niby miss, więc... Ahri? Ahri? Okej. Fiora. Eee, tak.
Wanna see a trick?
Mówił o Fiorze. Prawdopodobnie zaraz dostanę Lee Sina Blue, chociaż wolałbym się cofnąć. Tak chyba zrobię zaraz. Eee, cofnę się.
Land ho!
Eee, nie wiem, czy on mi chce dodać. Czy on coś... Co, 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 co? Nie no, najwidoczniej po prostu chciał to wziąć dla siebie, nie wiem, mi to jakoś nie jest specjalnie potrzebne. Może dla cooldownów trochę, ale teraz mamy na buty idealnie jeszcze. E, nie wiem, powinien, nie wiem, czy, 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 czy jakoś jeszcze nie, nie zdecydowałem, czy kupować im Merkurysy. E, nie wiem, czy oni mają jakoś specjalnie dużo crowd controla, co oni mają tutaj Fear, um, Fear, co to jest Snare, Nic i stun.
Come on, let's go!
No nie wiem, jakoś nie jest specjalnie za dużo tego crowd controla, oni nie mają. Ale no, wolę mieć cooldowny, tak mi się wydaje. Tyle, tyle, uciekamy.
No fear.
Już wystarczy. Właśnie tak. I jeszcze ona nam dała... Poczekam, poczekam tylko, aż ten Tibbers cały zniknie.
One jump ahead of you.
E, zaraz on tutaj powinien zniknąć. Tak, przeteleportował się do niej. E, napiszę, że jestem trochę zajęty tutaj.
They won't catch me.
No niech ten Tiber, Tiber spadnie w końcu. Dobra, coś tutaj robi.
You have slain an enemy.
Um, no nie wiem, czy to był kill steal. E, też nie wiem, czy jest bezpieczne gankowanie w, z taką ilością życia. Ale wydaje mi się, że powinno być dobrze, no. Mam ultę, nie mam tylko heala. To jest jedyny, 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 jedyna zła rzecz, że tak powiem.
An enemy has been slain. An enemy is unstoppable. Double kill.
O, fuck.
Enemy double kill.
A, a, dobra, nie byłem, nie byłem gotowy na to, że po prostu... Jejku, no, nie byłem gotowy, że ona po prostu tak dużo damage zada. To było dziwne aż. Mm, fuck, no. Kurczę. To jest, to jest, to jest właśnie to.
Has destroyed a turret.
Jeszcze, to teraz to padnie chyba. Nie, nie padnie. Ale no...
They won't catch me.
No nie, no jakbym, jakbym to walnął, jakbym walnął rybę, to by padło na pewno, ale... Nie wiem, dlaczego ona mi tak pojechała. Nie wiem, po prostu ma strasznie, strasznie dużo damage'a. Um, no i mi teraz Lis puszował linię.
Want to see a trick?
siedemdziesiąt do... No on, Annie wygrywa w creep killach. Gdzie teraz jest Annie? Jest tutaj. Dobra, idę jej pomóc.
Land ho!
Mm, tak.
In a splash.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
You have slain an enemy.
To akurat było piękne w moim wykonaniu. Tak mi się przynajmniej wydaje, że bardzo dobrze to zrobiłem. Nie wiem, czy tak...
Your team has destroyed a turret.
One jump ahead of
Czy ja to przeżyję? Przeżyłem! O, wow.
Enemy is godlike.
Kto to...
An ally has been slain.
O, niestety Lee padł. Dobra, nie będziemy czekać na to, kupujemy od razu. Mm, tak, i trzeba będzie pójść na topa zaraz. Mm, więc Fiora będzie praktycznie nie do zatrzymania. Ja robiłem dobrze, znaczy ja sobie dawałem radę dobrze na midzie. Eee, no ale niestety Olaf trochę niestety przegrał. A dlaczego, dlaczego tak się w ogóle stało? To ja nie mam pojęcia. I ona teraz będzie już rozwalała praktycznie wszystkich.
Your turret has been destroyed.
To jest właśnie minus tego, że jest nafeedowana Fiora. Że Fiora sama w sobie może zadać strasznie duży damage. Jest normalnie, no, no może nie takim carry jak A D carry prawdziwy, ale... Ale tak czy siak damage'a ma strasznie dużo. No i zobaczcie, zobaczcie na to.
An enemy is legendary. Enemy double kill.
To jest... Dobra, to ten... Um... Dobra, to jest... Nie no. Dobra, to, to po prostu będzie praktycznie surrender, tak mi się wydaje. Eee, wrzucę tę grę tak czy siak, no bo ja tam dałem sobie ładnie radę, ale to nie odchodzi, czy sobie daję dobrze radę, od... tylko no...
One jump ahead of
Wrzucę, żeby po prostu coś było w ogóle. Na tym, e, na moim koncie.
An enemy has been slain.
I teraz Olaf ma deda.
An enemy is legendary.
In a splash.
Zacznijmy od tego, że Olaf, Olaf po prostu według mnie od początku źle grał, bo grał e, tak, że wbijał na nich, znaczy na nią i szedł w nią z nią, z nią jeden na jeden. No a z jeden na jeden z Fiorą tak średnio się wygra. Szczególnie jako postać, która ma A P. Znaczy ma A D.
An enemy has been slain.
Która jest A D właściwie.
Land ho!
Um, nie wiem, na razie Surrendera chyba nie będzie. Wow, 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 wow.
They won't catch me.
You have been slain.
Wow. Jak ona się tak teraz nafitowała, to ja nie wiem. Ile damage'a od towera poszło? czterysta. Wow. Nie no, nie, to był, nie wiem, czy to było moja...
Nie no, to jest nie do wygrania, mówię wam. Znaczy, nie widzę, nie widzę żadnej możliwości wygrania tego meczu. Jeżeli Fiora ma piętnasty level, gdzie ja jak byłem na midzie i dość dobrze sobie...
Your turret has been destroyed.
To jest akurat prawda, że, że tak sobie może poradzić, tak?
An enemy has been slain.
No i co no? Zabijemy, zabijemy tam, nie wiem, o, o no, trzydzieści, trzy osoby tutaj.
Killing spree. An enemy has been slain. Enemy double kill.
Nie trafiłem rybą. I jeszcze większy fail.
Enemy triple kill. You have slain an enemy.
No i teraz jest, proszę bardzo.
Is legendary.
Nie, to chyba nie było zbyt dużego mojego, jakiegoś mojego faila. Po prostu tyle, że... No tak, sfailowałem Fisha. Właśnie z tym Fishem są problemy, no bo... Nie mogę go tak jakoś specjalnie wycelować.
Your turret has been destroyed.
Zawsze celuję... Dziwnym trafem, zawsze celuję tutaj, jak to były, by były normalne skillshoty. Czyli tak jakby zawsze leciały w, w to miejsce, no, po prostej linii, po prostej linii, a nie, że na dokładne miejsce. Dlatego muszę się nauczyć, żeby celować za kogoś. Znaczy, właściwie przed kogoś, że tak można powiedzieć, no. Ona ma już nafarmionego Bloodthirstera.
One jump ahead of
Mm. Dobra, mamy dwieście. No ona ma więcej A D niż my mamy A P w tym momencie, co jest... Co jest na po dwudziestu minutach dziwne. Dead? Nie. Raczej nie. Ale zużyłem heala. No. Słabo gram teraz jakoś. I dlaczego on nie zabił? Mógł nawet ultę dać, no to już nawet by nie było tak jakoś źle, ale... Ojej. A ta jeszcze została. W tym czasie powinienem już na pewno sto procent. Dobra. I teraz zobaczmy na ten show.
An enemy has been slain.
Proszę, jeden kill.
Enemy is legendary. Enemy double kill.
Dwa kille. I ja też padam.
Enemy triple kill.
I to jest właśnie świetne, że... No, dobra, nie będę po prostu komentował. Gra jest, jest co wrzucić. I Olaf... No nie, nie będę go reportował chyba, ale no tak, macie co poglądać.
Defeat.
I tyle. Wszyscy się na wszystkich powkurzali w tej grze. No i tyle. Mam nadzieję, że, że, że nie, to, to nie było przeze mnie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Było kilka faili z mojej strony, ale... O, tak ogólnie jest ok. Tak więc mam nadzieję, że, że wam się spodobało. No i do usłyszenia następnym razem.